Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w katalogu szesnastym, w katalogu pierwszym z dwóch świątecznych, ponieważ w Oriflame zawsze mamy dwa katalogi. Jeden jest już w listopadzie takim świątecznym, a drugi będzie w grudniu. Ten trwa do dwudziestego dziewiątego listopada. Witam Was serdecznie, ja nazywam się Bożena Matynia, jestem dyrektorem Klubu Konsultantów Oriflame i moi drodzy, będę Wam oczywiście tutaj dzisiaj opowiadała o moich ulubionych produktach, natomiast zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żeby, żeby zapoznać się z katalogiem online, ponieważ katalog online jest w tej chwili w zupełnie innej wersji, jeszcze łatwiej składa się zamówienia. Wystarczy, że macie aplikację Oriflame na swoim smartfonie ściągniętą i zresztą katalog online przez komputer również, no podobnie one wyglądają, tak można w momencie, kiedy widzicie jakiś produkt, jest przy tym produkcie taka, taki koszyczek, dokładacie sobie do koszyczka i już po prostu macie. Także jeszcze szybciej się składa zamówienia, więc moi drodzy, tylko i wyłącznie zachęcam Was do tego, żeby obejrzeć sobie całą ofertę, ponieważ no, tak jak wspomniałam już chyba, no, ja osobiście będę polecała te produkty, których sama najlepiej używam i które no, u mnie się sprawdziły. Zacznę od nowości, mianowicie tutaj w tych zestawach mamy szafran, tu mamy żel i balsam do ciała, szafran i paczulę. Przecudownie pachnie, przecudowne kolorki, po prostu idealne na prezent, ale również idealne do mieszkań, szczególnie jeśli ktoś lubi właśnie te odcienie fioletu, różu, to będą idealnie pachnieć, ponieważ one mają, to są produkty, które mają pompki i dlatego ja takie produkty lubię, ponieważ no to jest taka trochę też oszczędność produktu, ponieważ nie, wy, nie wydobędzie mi się ani za dużo, ani za mało, idealnie w sam raz. Ten produkt na przykład mam w, przy łóżku, dlatego że wystarczy tylko nacisnąć i, i już mam, mogę sobie nabalsamować ręce, ewentualnie całe ciało. Słuchajcie, piękny, cudowny, elegancko wygląda, więc świetny na prezent i nie tylko, nawet, nawet tak po prostu dla siebie. Na kolejnych stronach mamy moje ukochane Swedish Spa i Milk and Honey. Ja natomiast, no słuchajcie, jestem fanką Swedish Spa, ponieważ to jest marka najbardziej luksusowa, jeśli chodzi o pielęgnację naszego ciała. I tutaj to jest masło. Ono, jak widzicie, jest mega gęste i jak widzicie, już się prosi właśnie o zakup nowego. Moi drodzy, to jest produkt, który ja mam wrażenie, że on ujędrnia skórę, więc będzie na pewno świetnym prezentem dla tych, którzy dla Waszych mam, dla Waszych babci, ale niekoniecznie to może być również produkt fantastyczny dla młodej osoby, która ma skórę suchą, która chce sobie ją nawilżyć, więc naprawdę polecam. Do tego w zestawie mamy, oczywiście możemy osobno kupić te produkty, ale one się no cenowo moim zdaniem za trzydzieści dwa złote mamy dwa produkty, więc na pewno się opłaca kupić zestaw. Skrab solny, on ma takie też łupinki migdałów. Pamiętajcie o tym, że wszystkie nasze produkty są biodegradowalne, więc te, ym, tutaj są oleje, takie fajne oleje, które świetnie natłuszczają nasze ciało. Natomiast to jest, to, formuła jest biodegradowalna, czyli ym, mamy jeszcze takie poczucie, że ym, te łupiny są naturalne, że nie szkodzimy naszemu środowisku. To jest produkt, który przepięknie pachnie, ojej, przepięknie pachnie, yy, solny, gruboziarnisty, fantastycznie peelinguje nasze ciało. No, ja jestem zakochana. I, i z Milk and Honey ten scrub też lubię, yy, ale jeśli mam wybór, to zawsze wybiorę ten. Natomiast jeśli tego nie ma w dobrej cenie, a akurat mi się skończyły, to wtedy sięgnę po ten Milk and Honey. Ale no naprawdę uważam, że zestaw jest fenomenalny jak dla jak na prezent. Tutaj oczywiście, moi drodzy, jak sobie obejrzycie dokładnie katalog, to zobaczycie, że macie torebki, opakowania na prezenty, więc nie musicie nigdzie już więcej chodzić. Wszystko macie tutaj w jednym. Tu jest również fantastyczny zestaw krem do rąk i e, krem pod prysznic. Ja akurat w tej chwili mam tylko krem do rąk, bo krem pod prysznic mi się skończył. Ale polecam Wam naprawdę bardzo, ponieważ cena jest dobra i w ogóle bardzo dobrej jakości jest produkt. Firma również zadbała, zobaczcie, o Royal Velvet. Royal Velvet jest to seria, która jest dedykowana osobom po czterdziestce i tutaj jeśli kupujemy krem na noc, mamy maskę w gratisie. Moje ukochane perfumy, które są na stronie dwudziestej siódmej. Moi drodzy, ja kocham Giordani Gold Essenza pod każdą postacią, i tą złotą, i tą różową, tak Wam kolorystycznie będę mówiła. No właśnie, to jest, to są perfumki, które ja również bardzo kocham. Słuchajcie, to jest moje ulubione, bardzo je lubię. No i tutaj możecie sobie kupić w zestawie, możecie kupić osobno, w zależności od tego, kto co chce. Pamiętajcie, że korzystając z zestawów macie o tyle fajnie, że kupujecie wtedy taniej i możecie podzielić sobie te zestawy, na przykład e, jeśli kupujecie na prezenty, jedna rzecz dla jednej osoby, druga dla drugiej, także moim zdaniem fajna, fajna jest to sprawa. E, Jeśli chodzi o zapachy, jest dużo tutaj takich zapachów. Naprawdę, kochani, sięgnijcie sobie do katalogu, ponieważ no, jest biżuteria, no, te, tych produktów jest naprawdę bardzo dużo, są męskie zapachy, z glasjerem na przykład, tak pokazuję glasjera, ponieważ wiem, że Bardzo dużo mm, panów albo kobiet właśnie lubi, te, mówię kobiet, ponieważ to kobiety bardzo często kupują mężczyznom. Jest zestaw Men, który też bardzo kobiety lubią kupować swoim partnerom na, na święta w prezencie. Kolejne moje ulubione perfumy, gdzie się tutaj miałam, a już, a tutaj leżą, o, słuchajcie, to już, to jeśli chodzi o perfumy, powiem Wam szczerze, ym, że je kupuję namiętnie. To już jest trzeci albo nawet czwarty flakon, a to są jedne z nowszych perfum, tak, z tego roku. I ja naprawdę, ja nie żałuję sobie tych perfum, ja je bardzo lubię. Jeszcze raz podkreślam, to są e, wody perfumowane, bo ja tylko takie używam, albo perfumy, albo wody perfumowane. E, Słuchajcie, jest również e, All or Nothing, to są też perfumy, idealne na tę porę roku, przepięknie wyglądają. I teraz tak, moi drodzy, jeśli jesteście klubowiczami, to te perfumy możecie mieć, jak kupujecie parzyście, to y, możecie mieć je w promocji o pięćdziesiąt złotych taniej, więc myślę, że warto jest o tym pomyśleć. No i widzicie, słuchajcie, one są tak pięknie opakowane, że zobaczcie, tak jak we wszystkich innych perfumach ja wyrzucam opakowania, tak w tych, no ja trzymam te perfumy w opakowaniu. Słuchajcie, no to pudełeczko jest tak piękne, że ja nie trzymam osobno tych perfum. Ja po prostu cały czas mam je w opakowaniu. Tym bardziej, że są to perfumy właśnie mm, dość intensywne na tyle, że no, ja ich używam właśnie na jesień, zimę. Zresztą one w tamtym roku pojawiły się właśnie na zimę i, i tak jakoś mi już zostało. Jeśli chodzi o inne produkty, które mamy w katalogach, mamy również ofertę na Signature, to są nowe perfumy, więc też możecie, one są takie troszeczkę delikatniejsze w zapachu, bo one oczywiście intensywność, trwałość zapachu mają, ale są intensywniejsze, ale mają delikatniejszą nutę zapachową, tak bym to ujęła. Słuchajcie, mamy podkład Giordani z serum, podkład, który jest moim ulubionym. Już słuchajcie, nie przenosiłam tego wszystkiego, bo ja chcę, tak się spieszę, bo chcę, żeby ten film nie trwał wiecznie, ale ja też, no, znacie, myślę, te produkty, więc tylko w zasadzie pokazuję Wam, że, że macie w promocji, bo kupując ten podkład, na przykład korektor macie za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc warto jest zwrócić na nie e, uwagę. Mamy już od kilku lat na święta wychodzi zestaw, który jest ulubionym zestawem, słuchajcie, ponieważ tutaj mamy mydełko i krem do rąk z pomarańczą i cynamonem, więc osobiście uważam, że to jest świetna sprawa.
No dużo, słuchajcie, naprawdę ja już staram się jak tylko mogę, jak najmniej o tym mówić, ale jest mnóstwo fajnych rzeczy, które chciałabym, żebyście zobaczyli. Na przykład Eleo, zestaw do pielęgnacji włosów z olejkami, który też bardzo ładnie natłuszcza, ale przede wszystkim natłuszcza, nawilża. Natomiast wiecie, to nie jest takie natłuszczanie, że my mamy tłuszcz na włosach, bo to nie o takie natłuszczanie chodzi. Mamy serię Baby O dla niemowląt i od pierwszego roku, od pierwszego dnia życia, przepraszam. Więc to też jest bardzo fajny, jest ręczniczek taki właśnie w postaci takiego króliczka dla, dla dzieciaczków. E, tak fajnie wtulamy. Mamy dezodoranty, mamy płyny do higieny intymnej, pasty do zębów, szczoteczki, yy, kosmetyki do pielęgnacji stóp, do pielęgnacji twarzy. Świetne są te płatki pod oczy. Jeśli trzymacie te płatki w lodówce, to one fajnie niwelują opuchliznę i poprawiają jędrność wokół oka. Natomiast z takich produktów, które jeszcze tutaj zobaczcie, miętowy Tender Care, który myślę, że wszyscy znamy. Nasze zestawy Novage mają wyjątkową inną szatę graficzną, jeśli chodzi o właśnie ten okres świąteczny. To będzie cudowny prezent, jeśli tylko stać Was na to, żeby komuś kupić prezent. Ja polecam w ogóle robić takie prezenty składkowe, jeśli na przykład wiecie, że Wasza mama albo nie wiem, ciocia, ktokolwiek może chcieć taki zestaw, albo marzy w ogóle o takim zestawie, to cudownie byłoby się zebrać właśnie całą rodziną i kupić taki zestaw trafiony oczywiście, żeby to było, bo to jest najważniejsze. Ale moje drogie, ja y, chciałabym Wam zwrócić uwagę, bo jeśli jesteście klubowiczami, to macie mm, e, promocję na e, Proceuticals, czyli maskę i, i, i peptydy. No, macie, promocja polega na tym, że za pięćdziesiąt procent kupujecie taniej według cen katalogowych. Słuchajcie, to również jest świetny prezent. Jeśli szukacie czegoś dla kobiety, która lubi o siebie dbać, i, i no, naprawdę lubi skuteczne kosmetyki, to uważam, że możecie kupić peptydy, maska. Ja sama osobiście dziesięć sztuk zamówiłam tej maski, ponieważ jest w rewelacyjnej cenie. No jeśli ja mogę kupić za pięćdziesiąt procent ceny, no to proszę Was, no to robię hurtowe zap- zapasy, dlatego że no, w ten sposób uważam, że oszczędzam pieniądze, a dbam również o swój wygląd. Więc to jest oczywiście oferta tylko i wyłącznie dla klubowiczów. Jeśli nie jesteś klubowiczem, to w opisie do tego filmu znajdziesz link do rejestracji, gdzie możesz się szybciutko zarejestrować i mieć stały rabat pięćdziesiąt procent, przepraszam, stały rabat dwadzieścia procent, ale możesz korzystać czasami z tych właśnie ofert pięćdziesięcioprocentowych, pięćdziesięcioprocentowych, jak właśnie te oferty. Wiem, że się spieszę. Tutaj macie na przykład serum modelujące do biust, do szyi i dekoltu. Również fantastyczny prezent dla osoby, która lubi o siebie zadbać. No, to mogą być bardzo fajne, trafione prezenty. Moi drodzy, możecie również, jeśli wiecie, że wasza osoba bliska ma problemy z paznokciami, z włosami, coś się tam z nimi dzieje, to bardzo skuteczne są te suplementy. Sama osobiście przetestowałam. Przez ostatnie trzy cztery miesiące łykam codziennie ten produkt dodatkowo sobie poza Life Plusem wzięłam, dlatego że moje paznokcie u stóp były, ja wycierałam sobie o buty paznokcie. I w ostatnim czasie naprawdę one nieatrakcyjnie wyglądały i postanowiłam sobie zregenerować. Słuchajcie, fenomenalnie mi odrosły paznokcie, po prostu fantastycznie, więc polecam i wiem, że jest to suplement, który dużo się sprzedaje, dlatego że panie najczęściej właśnie mają problemy z włosami, ewentualnie z paznokciami, więc bardzo, bardzo polecam. Ale tak naprawdę powiem Wam, że tutaj, zobaczcie, jest cynk, selen, żelazo w składzie, więc tak naprawdę niekoniecznie z paznokciami, z włosami, ale w ogóle jeśli macie niedobory cynku, żelaza, yy, yy, czego jeszcze, witaminy C, ekstrakt z jabłek też jest, więc słuchajcie, tak naprawdę to jest produkt, który niekoniecznie musicie łykać tylko i wyłącznie, kiedy macie problemy, ale również w ogóle za, wcześniej. Tutaj macie również Super Shake. Słuchajcie, to jest fantastyczny produkt, jeśli macie taką ciocię, nie wiem, babcię, kogokolwiek, czy, czy w ogóle młodą dziewczynę, która chciałaby się odchudzić, to może zamiast kupować jej kolejnej jakiejś niepotrzebnej książki albo nie wiem jeszcze czego tam, co, co tam by chciała, możecie kupić właśnie ten oto produkt. Yy, Super Shake, który jeśli weźmiecie taką czubatą, yy, czubatą yy, miarkę, no to jest właśnie taka czubata miarka, to jest właśnie yy, jedna porcja. Tak, wiem, już słyszę, jak mówicie, że jestem szczupła, a dlaczego ja to piję? Dlatego, że ten produkt zastępuje posiłek. Ja czasami, kiedy wracam późno do domu, odkąd mieszkam w Łodzi, to ja taki mam ten czas, wiecie, Łódź jest na tyle duża, że czasami przemieszczanie się z miejsca na miejsce zajmuje dużo czasu i wracam późno do domu i już nie chcę się tam objadać jakimiś innymi rzeczami. Albo na przykład jak jestem w podróży, to często właśnie szejka sobie biorę i zamiast chodzić do restauracji i jeść byle co, to ja wolę sobie wypić właśnie ten super shake. On ma wszystkie niezbędne minerały, witaminy, ma odpowiednią ilość białka, odpowiednią ilość węglowodanów. On po prostu zastępuje posiłek. Więc ja wychodzę z założenia, że, no, że ja wolę sobie coś takiego wypić, aniżeli jeść byle co, byle jak i byle gdzie. Natomiast on ma tylko dwieście kalorii, a dwieście pięćdziesiąt na mleku. Więc moi drodzy, to też może być świetny Start do takiego odchudzania się. Możecie się ze mną umówić również na analizę składu ciała. Wtedy sobie sprawdzimy, ile ważycie, jakie są Wasze parametry ciała i w momencie, kiedy taka osoba zaczyna pić właśnie Super Shake, może się odchudzić. Słuchajcie, mamy w naszym zespole taką skuteczność, że po trzech dziewczyny, te, które naprawdę potrzebują się odchudzić, po trzech miesiącach, słuchajcie, około dziesięć do dwunastu kilo zrzucają, więc naprawdę taka skuteczność jest w tym Super Shake'u, więc no, jeśli ktoś naprawdę chce się skutecznie odchudzić, więc może zamiast kupować jakiegokolwiek innego, bo to zastępuje Wam, słuchajcie, moi drodzy, posiłek. Więc y, jeśli kupujecie ten produkt, to już nie musicie kupować nic na obiad, czy tam na kolację i tak dalej, więc tak naprawdę y, to jedno w drugie wchodzi. Uwierzcie mi naprawdę, bo już przeliczałyśmy to, że to y, czy kupicie coś na obiad, czy na kolację, a świetnie się właśnie do pracy, jeśli ktoś pracuje i ma taki ten pora obiadowa przypada na, na pracę, to fantastycznie naprawdę możecie sobie właśnie wziąć coś takiego do pracy i, i macie. Zamiast szykować kanapek, robiąc jakieś tam, nie wiem, sałatki, tak, w lunchboxy, to wydaje mi się, że taki produkt będzie naprawdę na za nie wiem co. Są w promocji nasze batony wellness również i ja nie byłabym sobą, wiem, ale ja muszę o tym powiedzieć każdego dnia. Ten produkt towarzyszy mi, Life Plus Zdrowie. Moi drodzy, ja każdego dnia, każdego, ja już nie spamuję, nie wrzucam nawet na relację tego, bo nie chcę Wam mówić, że Jezu, Bożena wyskakuje Wam z lodówki i mówi, co łyka i pije. Ale ja każdego dnia łykam saszetkę tego Wellness Packa, yy, piję koktajl, yy, ten w połączeniu z tym, najczęściej na śniadanie piję ten, a ten jest taką przekąską, w każdym razie albo jeden, albo drugi, to nie ma znaczenia. Natomiast moi drodzy, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to też może być podaruj komuś zdrowie. To może być jeden produkt, to może być tak jak ja na przykład zestaw. Jeszcze raz, jak na każdym filmie będę Wam powtarzać. Ja od czterech lat, osta-, ostatnio nawet myślałam, cztery lata jak nie byłam w ogóle w mojej przychodni, nic mi nie dolegało, nic mi nie jest, to jest tak komplet wszystkich niezbędnych witamin, odżywia komórki, więc to w ogóle nie ma, to bez dwóch zdań. Nic mnie nie szczyka, nic mi nie dolega, czasami tylko z rana jak wstaję, ale tylko dlatego, że ja codziennie biegam, mam yy, delikatnie czasami, nie zawsze, yy, ścięgno Achillesa, ale to może dlatego, że kiedyś sobie je mocno naderwałam i ono się odzywa. Natomiast wiem, że gdybym nie suplementowała się, jestem przekonana, gdyby nie astaksantyna, Jestem pewna, że musiałabym y, niestety y, no, iść na operację tych ścięgien Achillesa, a dzięki temu się odby, obywa bez. Y, polecam Wam również nowy y, produkt Wellbiotic. Słuchajcie, fantastycznie, naprawdę. Mamy w naszym zespole już coraz więcej osób, które poprawiają sobie stan jelit, właśnie tym y, łykając codziennie jedną kapsułkę tego probiotyku. Y, no, ja już odkąd się tylko pojawił, każdego dnia cudownie, wzdęcia, gazy, jakiekolwiek dolegliwości jelitowe, słuchajcie, możecie zapomnieć. Oczywiście trzeba sobie dać kilka dni, kilka tygodni na to, żeby ta równowaga, ten mikrobiom w tym organizmie, w tych jelitach się wyrównał, no bo to tak nie zadziała za jedną tabletką, ale po kilku dniach, tygodniach zapewniam Was, że będziecie czuć ulgę. Słuchajcie, kolejnymi takimi produktami, które możecie obejrzeć, to w ogóle zachęcam Was do katalogu, ponieważ jest Black Friday, on się już zbliża, a u nas Black Friday trwa od początku katalogu, jest mnóstwo bardzo fajnych rzeczy. Naprawdę, słuchajcie, no obejrzyjcie sobie to, ten katalog. Natomiast ym, na pewno ja nie byłabym sobą, gdybym nie poleciła Wam kapsułek, które są w świetnej cenie. Sześć, w każdej jednej taka, takiej yy, kapsułeczce jest sześć cudownych olejków, słuchajcie. Yy, cudownych, naturalnych olejków, które jak sobie na noc yy, urwiecie łepek, wylejecie ten olej na twarz. Słuchajcie, dziewczyny, można fantastyczny masaż sobie zrobić twarzy. Naprawdę polecam Wam. Yy, elegancja, ekskluzyw, tak bym powiedziała, no przepięknie wygląda, no świetne na prezent, naprawdę, dla każdej pani, nieważny jest wiek, no ja mam wrażenie, że one cudownie odżywiają, znaczy nie mam wrażenia, ale tak jest, one cudownie, zobaczcie, sto procent satysfakcji, tak, naprawdę firma Oriflame nie napisałaby czegoś takiego, gdyby nie była pewna, że jest to jeden z najlepszych produktów do twarzy. Zobaczcie, mamy tutaj olejek z sezamu, awokado, pestek brzoskwiń, perły prerii, czarna porzeczka i soja. Więc generalnie wszystkie takie najfajniejsze, najbardziej e, cudowne. Ja przypominam Wam, że skład naszych kosmetyków jest, e, składniki e, tych, do naszych kosmetyków pochodzą z nieograniczonych upraw, niemodyfikowane genetycznie są, więc zwracam Wam na to uwagę. Zawsze ewentualnie, jeśli produkt jest nietrafiony, możecie ten produkt zwrócić, skorzystać z unikalnej gwarancji satysfakcji, więc y, są to bezpieczne zakupy. Jak wygląda unikalna gwarancja satysfakcji? Pamiętajcie o tym, że macie wy klubowicze trzydzieści dni na taki zwrot.
Produkt może być używany, może być otwarty. Warunek jest taki, że macie trzydzieści dni i więcej niż jedna trzecia kosmetyku nie może być zużyta. To jest ten najważniejszy warunek. A jeśli jesteście tylko klientami, znaczy tylko aż klientami, tak, to macie dziesięć dni na to. No, klienci V I P, czyli ci zarejestrowani, mają przywileje, jak wszędzie, jak w każdym sklepie dzisiaj. Co byśmy nie kupili, gdzie byśmy się nie zarejestrowali, do którego sklepu, to wszędzie klienci zarejestrowani mają większe, lepsze przywileje i u nas również. Moi drodzy, w telegraficznym skrócie dwadzieścia minut, nie dało się inaczej, ale naprawdę link do katalogu znajdziecie w opisie i link do rejestracji również znajdziecie w opisie. Zachęcam Was do kontaktu, jeśli macie jakieś pytania, z przyjemnością odpowiem. Aha, wiem, jeśli jesteście klientami, to właśnie to jest to również produkt. Tutaj mój olejek Energize Me jest w łazience, ponieważ ja bardzo często korzystam sobie z tego olejku. Dwie krople pod prysznic na ścianki prysznica kropie i dzięki temu ja już czuję, dzięki temu mam więcej energii z samego rana i to mi pomaga, bo czasami jest taki dzień gorszy jakiś, tak wchodzę czasami, różnie to jest, jak jest tak jak dzisiaj szaro ponuro, to czasami tej energii brak i wtedy sobie poza kawą oczywiście do, y, dokładam. Natomiast moim ulubionym to już jest drugi raz, kiedy dokupiłam sobie olejek Relax Me, ponieważ ja najczęściej używam go przed snem, ale też na moim kanale Bożena Matynia na YouTubie macie cały film na temat właśnie tego produktu Mind and Mood. To też jest fajny prezent, nie musicie kupować zestawu, aczkolwiek w katalogu szesnastym, jak kupujecie cały zestaw, macie dyfuzor. Mój dyfuzor przy mm, łóżku zawsze jest postawiony, ponieważ najczęściej dyfuzor odpalam właśnie wieczorem, kiedy się chcę zrelaksować, ale przede wszystkim dbam o swój sen, żeby był głęboki, żeby szybko zasnąć i ten relaks mi bardzo mi w tym pomaga. No, odsyłam Was do filmu, jeśli chodzi o pozostałe olejki, ale też polecam świetny prezent dla siebie, bądź też dla całej rodziny, bo to może być z korzyścią dla całej rodziny, też świetna sprawa. No właśnie, i w ten sposób przedłużyłam o kolejne dwie minuty, moi drodzy, no tak już mam. Yy, dzięki bardzo, pozdrawiam Was serdecznie i zachęcam do kontaktu. Cześć!